B B, witam, witam widzowie fani. Oglądam wam te pozdrowienie dzisiejsze nowe i tam chyba parę sztuk wczorajszych ogarnąłem tego typu. Możecie sobie zamawiać pozdrowienie, tylko wysyłacie mi screena bez jaj, tego typu. Ja z wami jaja sobie nie robię, tylko tak napisałem na poście, że jak wrócę tego trochę wcześniej, ale to nie jest ważne. Ważne, że oglądałem pozdrowienia, wam możecie zamawiać. Cenniki wiecie jakie są, jak coś yy, to piszcie na pri, wysyłajcie mi screena. I od razu tak jak wczoraj robię. Wczoraj też usiadłem i ponad połowy pozdrowień porobiłem. I was nie oszukałem, od tego zacznę. Uważajcie na słowa tego typu, bo ja nie jestem oszustem ani nic. Wolę wam tutaj porobić pozdrowienia. Tak, już zrobiłem tu parę pozdrowień. Moje pozdrowienia są na moim fanpage'u. Wysyłam tylko na moim fanpage'u, a wy musicie poszukać, bo nie mam czasu na to, żeby wam wysyłać na pri. Tego typu. Poszukajcie sobie i zachęćcie innych ludzi na zamówienia. Zamówienie do godziny dwudziestej drugiej. Jak coś, zamawiajcie. Ja wiem, że jesteście przed wypłatami, po wypłatach. Tego ja rozumiem, kto nie ma pieniędzy, nie ma tego, nie zamawia. Krótko na temat. Trzymajcie się, czekam na wasze zamówienia, które chcecie sobie tutaj zamówić. Witam Jagoda, witam, witam. Jak chcecie, to zamawiajcie sobie pozdrowienia tego. Ja jestem w domu, oglądam parę sztuk pozdrowień, które były dzisiaj nowe i dwa wczorajsze tego typu. Pozdrawiam, czekam na wasze zamówienia. Wiem, młoda godzina, bo o tej godzinie to niektórzy są jeszcze w pracy, ale może ten filmik, który jest na moim fanpage'u, ten co teraz na żywo wam tego możecie udostępniać i zamawiać sobie pozdrowienia, życzenia i inne rzeczy. Cenniki wiecie jakie są, wiecie o tym, co macie zrobić. Trzymajcie się, bęc.